Dzień dziecka! Dzień dziecka! Dziecko jest niegrzeczne. Dziecko jest niedobre. Dziecko się źle zachowuje. <laughs> O, dzisiaj będzie o złym zachowywaniu dzieci. I dlaczego dziecko jest niegrzeczne. No to hej, kochany człowieku, witaj cię. Oczywiście wujek Porada na kanale Wujka Porady, no bo gdzie? Dzięki za suby. Nie wiem, ile to jest. sześć chyba czterysta. Siódemka się wujarzo, wujarzowi, wujasowi jej marzy. No dobra, no to dzisiaj, dzisiaj jest Dzień Dziecka, nie wiem, czy wiecie, wszystkim drogim, kochanym widzom, subskrybentom, niesubskrybentom, komentującym. Oczywiście wujek składa najserdeczniejsze. No dobra, koniec pierdoletków. No to co, dzisiaj się podzielę o, o tym, kiedy dziecko jest grzeczne. Tutaj będzie, będzie mądrzy, wyczyszczę. <laughs> Kiedy dziecko jest grzeczne, a kiedy dziecko jest niegrzeczne. Przypomina mi się pewna historia. Przypomina mi się historia, że idę z Olkiem, nie wiem, może ma sześć miesięcy, może nawet mniej. Idę, wózek, wiecie, o co chodzi. E, la, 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 tatuś elegancki, starszawy, ale elegancki, idzie sobie z wózeczkiem i nagle podchodzi sympatyczna babcia, no i tam zagląda, zagaduje, a on mówi, o, o, coś tam gada i mówi, i coś tam się pyta, a jak się tam wychowuje? Ja mówię, no super, fajnie, zdrowy i tak dalej. A grzeczny? Ja mówię, kurwa, what? Ja sobie wtedy zażartowałem, kurde, wie pani co, no właśnie niegrzeczny. Wczoraj wziął, zajumał, zajumał portfel matce i kupił sobie browara. No nie, spojrzałem jak, jak na idiota, tak naprawdę. Czyli jaki to jest niegrzeczny? No wiadomo, jak jest małe dziecko, leży w łóżeczku, w tym wózeczku, to grzeczne dziecko to jest takie, które nie ryczy, które nie absorbuje rodzica. To jest po prostu grzeczne dziecko. Ja pierdolę. Przecież małe dziecko komunikuje się tylko z rodzicami za pomocą jakichś dziwnych ruchów, ale przede wszystkim mój mikrofon jest słaby, niedługo kupię lepszy, <laughs> mam nadzieję, że nie ogłuchliście. No to kurde, no to to, że się komunikuje, to oznacza, że jest niegrzeczny. Mm. I w sumie już ten film na tym mógłby się skończyć. No. <laughs> Bo to jest cała kwintesencja grzeczności dziecka. Ech, czyli jak nie zawraca nam dziecko głowy, jak robi dokładnie to, co my potrzebujemy na daną chwilę, to oznacza, że jest grzeczne, cudowne, kochane. O Boże, Boże, Boże. To po cholerę te dzieci. <laughs> Często jak byłem małym dzieciakiem, ale potem też obserwując i potem będąc rodzicem, żeby była rzecz jasna, <laughs> miałem takie wrażenie, że dziecko często może czuć się niepotrzebne. Tak, dokładnie czuć się niepotrzebne, bo tak jest taki fajny tekst napisany, że jeśli zaczynamy mówić złe rzeczy do dziecka, to ono nie przestaje kochać rodzica, tylko przestaje kochać siebie, zaczyna się obwiniać, dlaczego w ogóle tak rodzic mówi. Porypane to. Dzisiaj mogę na grzeczność tych dzieci spojrzeć z dwóch perspektyw. Z perspektywy właśnie tego młodego człowieka, którym miałem przyjemność być, i z perspektywy rodzica. Jestem rodzicem dwójki dzieci, dorosłej córki już, no i tego mojego kochanego Olusia, siedmiolatka. Nie, no dorosła też jest kochana, żeby nie było. Chociaż ona nie ogląda tego filmu, więc <laughs> spoko, kurde. To jak wygląda z tą grzecznością? Hmm. Każdy człowiek, nawet taki mały człowiek, potrzebuje przestrzeni, potrzebuje doświadczenia. Ale często słyszę takie opinie, wujek, co ty pie... Nie chcę przeklinać. To jest mały człowiek, on nie wie, co jest dla niego ważne. To ty jesteś rodzicem, ty powinieneś wiedzieć, co jest ważne, jak powinien zrobić, jak powinien żyć, kurde, i tak dalej. Dzisiaj uważam to za przemoc. Oczywiście, że jestem od tego, żeby chronić go od zła całego świata. W cudzysłowie zła całego świata, żeby pokazać mu, jak się przechodzi przez ulicę, pokazać mu, dlaczego nie warto przebiegać przez tą ulicę, co się może stać, jak będzie przebiegał przez ulicę. To jest warto, ale też pozwolić mu, obserwując go oczywiście, na doświadczenie przejście przez tego ulicę, a nie darcie mordy z hej, stój, uważaj, ej, to, o, o. Ja często mówię, że warto poglądać, jak funkcjonuje świat. Niedźwiedzica, jak obejrzycie sobie jakiś taki film, niedźwiedzica jak pilnuje tej niedźwiedzica, one tam się bawią, doświadczają. Jak jest zagrożenie, to ona je cap, łapie, pod siebie, zanosi, warknie, kurde, ryknie, co tam robi niedźwiedzica, nie wiem dokładnie, chyba ryknie. A, a często dorośli ryczą na te swoje dzieci non-stop. Z obawy, że coś im będzie się działo źle. Jest takie powiedzenie, że kurde, ci rodzice, którzy dzisiaj drą te mordy na swoje dzieciaki, kurde, o, nie powinieneś tego robić i tak dalej. Boże, jak szybko zapomnieli, kurde, czego im tak naprawdę brakowało? Czego im naprawdę brakowało w dzieciństwie? Zrozumienia, relacji. Kurde, żeby ktoś ich zauważył. A nie ciągłego gadania, co robię źle, kurde. Masz się w pokoju, e, tamto, sramto, owamto.
Musi się coś wydarzyć strasznego, jakiś wypadek, choroba, rak. I nagle ta brudna skarpeta w tym pokoju przestaje tego rodzica denerwować. Kurwa, zrobiłby wszystko, żeby jego dzieciak, kurde, znowu syfił w pokoju. A oczywiście na chwilkę, bo potem znowu to powróci. Logiczne. Ostatnio widziałem się też taki rysunek, już chyba przykończę, to, to <laughs> przykończę ten film. Widziałem taki rysunek w porównaniu, wiecie, z cyklu kiedyś i tak dalej. Na pierwszym rysunku jest to, jak matka za ucho ciągnie dziecka do domu, bo nie chce wrócić do domu, bo gra w jakąś piłkę, a na drugim jak matka wyciąga za ucho dziecko na podwórko, no bo wiadomo, dziecko chce grać w komputer. No i oczywiście komentarze pod tym memem, rysunkiem są takie: o, kiedyś to trzeba było wołać, a teraz trzeba wypychać, kurde, i tak dalej. Wiecie, co wam powiem? Te dwa rysunki się niczym nie różnią, bo tu i tu matka ma wywalona na jego potrzeby. Bo jakimś dziwnym trafem nie wie, dlaczego to dziecko chce być dłużej na dworzu. Ech, jakoś nie wie, dlaczego, co by musiała zrobić, żeby wrócił do tego domu i żeby był zadowolony, żeby jej opowiedział, co jest na tym podwórku, kurde. I na odwrót. Dlaczego to dziecko kompletnie nie chce wyjść na, na dwór, nie chce doświadczać, nie chce grać z kumplami w piłkę, kurde. E, bo takie są czasy. Gówno takie są czasy, kurde. Tak, są czasy na to, żeby nie zwracać uwagi na swoje dzieci. To są takie czasy. Bo ktoś kiedyś na nas nie zwracał uwagi i dzisiaj mamy to modełko, chociaż mówiliśmy sobie, że nigdy nie staniemy się swoim ojcem, nigdy nie staniemy się swoją matką. <laughs> Proszę cię, kurde. No to co? Polubcie tego swojego dzieciaka, wewnętrzne dziecko. Stańcie się najlepszym rodzicem, jakim byście chcieli mieć kiedyś. Jest szansa, że przełoży się to też na wasze potomstwo. Oczywiście, że masz prawo być zdenerwowana, zdenerwowany. Masz też prawo krzyknąć na swoje dziecko. Ale potem warto by było powiedzieć o swoich emocjach. Podzielić się, dlaczego tak zrobiłeś, bo miałeś zły dzień, no wylało się i cholera wie co. Jak będziesz mówił o uczuciach, jaka jest prawda, to jest duża szansa, że dziecko też z tobą będzie w ten sposób rozmawiać. Twoje wewnętrzne i to prawdziwe. Prawdziwe, a to też jest prawdziwe. Cześć!